Witam. Będziemy testować mazaki BIC. Podobno są spieralne w pralce. Mam małego pomocnika i czystą tkaninę. To do dzieła. Kolorowe flamastry zmywalne, łatwe do usunięcia ze skóry i większości tkanin za pomocą wody i mydła.
Dobra.
Materiał popisany, uszykowany, ciepła woda. Zobaczymy najpierw, co się wydarzy, tylko i wyłącznie z kontaktem z wodą. Czy to będzie farbowało? O, już widać, że puszcza kolor.
Czyli nie zmywa się, tak?
Zmywa się. Tylko popatrz, jaka brudna woda teraz. To jest tylko i wyłącznie po kontakcie z wodą.
Fajne by było. Mam widać? To ja patrzę na kamerę.
Daj mydełko. To jest zwykłe szare mydło. Podobno najlepsze do plam.
<laughs> No nie smyj.
No chcę zobaczyć, czy się spierze. Na tym to Ola polega.
To zmywa się?
No nie wiem jeszcze. Na razie widzisz, popisaliśmy. I co teraz?
Ale zmywa się.
No. Jak się tak nie dopierze, to wrzucimy do pralki.
Mami, mamo, patrzę na kamerę.
Czyli tak jak widać, trzeba będzie to wrzucić do pralki i wtedy zobaczymy, co z tego będzie.
Taj.
Proszę cię. Ustawiam pralkę na 40 stopni. Tkanina prała się z innymi ciuchami, ale jak widać jest czysta i nie ma śladu pisaków. Moim zdaniem jest to fajny gadżet dla osób, które mają dzieci. Ale niestety do zaznaczania siatki na tkaninie przy hafcie krzyżykowym nie nadają się. Skończoną pracę zawsze traktujemy delikatnie i raczej nie wrzucamy jej do pralki. A jak było widać, samo pranie ręczne nie wystarcza. A do tego może być niebezpieczne dla jasnych mulin, gdyż puszcza kolor. Dzięki za obejrzenie tego krótkiego filmu. Do usłyszenia następnym razem.